Witajcie kochani w kolejnym odcinku. Witajcie i przepraszam Was za nieobecność przez dwa tygodnie, ale postanowiłem, że przez dwa tygodnie podczas urlopu odpuszczam wszystko YouTube'a, wszystko czas jest dla rodziny i na przemyślenia, na różne takie rzeczy. Ci, co ze mną przebywali przez te dwa tygodnie, wiedzą, o co chodzi. Dziękuję im za wszystko i zaraz sobie porozmawiamy, będzie obracanko tradycyjnie, ale jestem już w domu, jestem w Willingen. Cieszę się bardzo, całkiem, no, całkiem inaczej się czuję już tu być u siebie i jestem naprawdę bardzo szczęśliwy i zadowolony, że już dotarłem. Jestem po urlopie, także obracanko i za chwilę sobie jeszcze chwilę, kochani, porozmawiamy. A więc witajcie kochani ponownie już po obrocie. Dzisiaj taki naprawdę krótki szorcik na przywitanie się z wami, pokazać się, powiedzieć wam, że jestem, że wracam, znaczy wracam, wróciłem do YouTube'a, do nagrywania. Nie skończyłem z tym, tylko mówię tak jak powiedziałem, podczas urlopu postanowiłem nie nagrywać, poświęcić czas dla rodziny i na odpoczynek i jakieś tam przemyślenia i to wszystko z tym związane. Także kochani, jestem, wróciłem i zaczynamy zabawę od nowa. Willingen już zaczęło się dziać i się dzieje tutaj cały czas, ale za chwilę o tym porozmawiamy. Chciałbym podziękować całej mojej rodzinie za miło, miło spędzony urlop. Chciałem <laughs> podziękować moim serdecznym przyjaciołom Hani i Marcinowi. Kochani, dziękuję wam za wszystko, za fajną imprezę, za gościnę, za suweniry, suweniry, wszystko dojechało do domu, jest w Willingen całe i zdrowe, nic nikomu tam się nie stało, wszystko jest ok. Dzięki wam serdecznie i mam nadzieję, że już niedługo się zobaczymy, kochani. I tak na pewno będzie. W szczególności bym chciał podziękować jednej osobie, nie będę wam mówił na razie kto, bo nie wiem, czy mogę, ale osoba będzie wiedziała, o kogo chodzi. <clears throat> Bardzo dziękuję za wsparcie. Jesteśmy w kontakcie cały czas. Dziękuję Ci bardzo serdecznie i niedługo, mam nadzieję, się spotkamy i będę mógł wam, wam ludzie, widzowie, przedstawić osobę i się dowiecie, kim jest osoba, która tak mnie po prostu zadbała o mnie i trzymała mnie na duchu w tych, no dla mnie było naprawdę, była, źle było i źle się czułem, że ten, no ale są jeszcze ludzie na tym świecie, którzy potrafią chociaż dobrym słowem wspomóc. Także dziękuję serdecznie, jesteśmy w kontakcie, a my, kochani, zaczynamy zabawę.
Od nowa sami widzicie, co się dzieje. Rowerzyści na jakichś dziwnych rowerach tutaj też jeżdżą. Tu mamy zoo, do którego też niedługo się już wybierzemy, może i nawet jutro. Aha, jeszcze chciałem podziękować. Tam jest nasz hotel za tym. Chciałem podziękować szefowej mojej za jeszcze dwa dni urlopu, bo wczoraj przyjechałem, a szefowa z wielkim serduchem Andrea, dzięki. Andrea jeszcze dała dwa dni urlopu, także kochani. Halo. Szefowa o wielkim serduchu. Wie, że parę kilometrów było do przejechania, także nie targała mnie już od razu w poniedziałek do pracy, tylko dała jeszcze dwa dni urlopu. Także Andrea, dzięki. Dzisiaj już telefonicznie żeśmy się łączyli. Jutro tylko idę odebrać klucze i od środy zaczynamy jazdę. Znaczy nie zaczynamy, tylko kontynuujemy dalej i czekamy na zimę, bo tu w zimę będzie się działo naprawdę dużo. I zostaję tu i nikt mnie stąd nie wygna, nie ma takiej możliwości. Jest jeszcze jeden problem do rozgryzienia, ale problem to rozgryzę sam i to pójdzie już momentalnie. Ci, co mają wiedzieć, o jaki problem chodzi, to wiedzą. A ja sobie z tym sam poradzę i będzie gitara. Jest gitara, ja się niczym nie przejmuję, jest super i ja jestem zadowolony, że jestem u siebie w domu, jestem w Willingen. Naprawdę tęskniłem za tym miejscem, to było tylko dwa tygodnie, ale naprawdę jak można czegoś takiego nie pokochać, wyjść na świeże powietrze, do tej natury, do tego wszystkiego popatrzeć i co tu się wyrabia. Aha, jeszcze poczekamy na ten. Poczekamy jeszcze, kochani, na weekend. Sami wiecie, że Oktoberfest się zaczął już dwa tygodnie temu, do końca października trwa. Także zobaczymy, bo jeszcze nie byłem. Nie wiem, co tu się dzieje w październiku w Oktoberfest. Także czekamy do soboty, jak będzie coś ciekawego. Oczywiście będzie wrzucone i pokażemy, bo sam jestem ciekawy. Jeszcze mamy dwa tygodnie października, także będziemy czekali. Także, kochani, taki krótki szorcik na pokazanie się na to, że jestem, wróciłem. Nie kończę, tylko po prostu odpuściłem sobie przez czas urlopu. Nie gniewajcie się, już zaczynamy wszystko od nowa. Znaczy nie od nowa, tylko kontynuujemy dalej i bawimy się, kochani. Także ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że jesteście wyrozumiali i wybaczycie. Ja dziękuję wszystkim, <laughs> tym wszystkim moim bliskim z Grudziądza za naprawdę miło spędzony urlop i kochani, oby jak najszybciej się spotkać jeszcze w szerszym gronie, bo ci, co wiedzą, o co chodzi, to powinni wiedzieć i znaczy wiedzą na pewno, o czym mówię i Miejmy nadzieję, że do tego dojdzie i będziemy się spotykali częściej i będzie super. Także kochani, aha, to już jest zoo, tu niedługo też, nie wiem jutro jak będzie, bo jutro też mam wolne jeszcze, jak wam mówiłem. Poniedziałek, wtorek. Może jak będę miał chwilę czasu, tylko klucze mam do odebrania, tak chyba na głowie nic nie mam, mieszkanie ogarnąć. Dobra, nie będę wam klepał takich głupot. Także kochani, do zobaczenia. Dziękuję wam za wszystko, że <clears throat> mam nadzieję, że się nie pogniewaliście. Ale urlop jest urlopem, rodzina rodziną. Ponad rok się żeśmy nie widzieli. Odnowiliśmy jakieś tam kontakt, nie jakieś tam, bardzo ważne kontakty. Także osoba, dzięki Ci za wszystko i wiesz, o co chodzi. Ciągniemy to dalej i będzie super. Także kochani, do zobaczenia następnym razem. Na razie, trzymajcie się cieplutko. Pozdrowionka gorąco z Willingen. Do zobaczenia.